Rozpierdolę ich jak ciebie. Na dechy.
No patrz ty.
Że będziesz rył zębami po betonie.
Oho, jest jakiś...
No i spierdolił.
Gratis. To twój ziomek był?
Jego matka.
Czekaj.
<laughs>
Kurwa, co zrobię?
Przyszła cię specować.
No kurwa. Zaraz się wkurwię, no.
<laughs> Twoi ziomy będą ryli ryjami po betonie.
Ryli ryjami.
<laughs> Gratis macie o wnejdżach. Gratis, ale masz nick jak mój stary. <laughs>
Kurwa, chuj ci w dupę, jebany, chuj ci w dupę, jebany gnoju.
O kurwa, gratis manik jak twoja stara.
O, teraz doszło.
Heksa Kid.
Kurwa, ile ludzi zawołał na jednego magika.
Takich to ja na klatę przyjmuję. Możecie mi tak skoczyć, o, na pena.
Ej, bez kitu.
Ej, to dawać ktoś z nim na freestyle'a 1 na 1.
Hak właśnie trzech kidów na mnie jednego. To ja jem na śniadanie, kurwiki.
Kurwa, ile to się
Ja pierdolę, ile ich tu jest.
Zaraz przyjdą i będzie się go cisnąć.
Czekaj, ja miałem nadzieję, że kurwa ten... Kurier się odezwie, ale... Śpi chłopak.
Jak był przecież.
Uff, no chłopaki, dawajcie kurwa.
Był tu jakiś kurier i wyszedł.
Wołaj tego kuriera, niech kurwa poczyści.
No raczej ich zczyściło.
A co to są za ludzie w ogóle? Z CS-a?
No ziomki kurwa, Counter Strike'a.
Ha ha ha, boicie się, ciecie.
Kurwa, zła sława będzie teraz na GTA San Andreas. Będą mówić, że CS to cipy.
A nie są?
Nie szczęście, tylko was czyści od moich bitów, elo.
Kurwa, magik, który zna 1000 bitów was pojechał.
A więc taki ownet w 3 sekundy.
Kurwa twoja stara.
Boję się tego.
Czyszczę was.
Czekaj.
Ta, żebyście wy sobie tam czasami starego nie wysrali.
Magik, gadaj z dedykacja, nie do wszystkich.
No mówię do tych twoich niby eloziomów. Śmierdzą wam ręce jak moja stara po goleniu.
Moich?
<laughs>
Ej, Magik, to weź ich może pojedynczo, nie? Mów niki i kogo tam jedziesz, to może ci odpowiedzą.
No ja ich cisnę zawsze. No po co, jak ja i tak wiadomo, że to cisnę.
Magik, pierdol bąka.
<laughs> Umyj paznokcie, grucho zgnita.
Kurwa, wymiękam.
O!
O jest, jest ten.
Co, sracie w majty?
Ty, co jest, cwele?
Gówno.
Gówno, jak nie wiesz co, pindolu.
Ty dobra, zamknij pysk, kurwa, szczeniaku, to ten jest, kurwa, małolat taki mądry. Ty weź, bo cię kurwa zaraz złapię za tą chudą szyjkę i utopię w studni.
Depczę was, pindole. Hahaha, umyj paździerz, sukwo.
Ty jaki kurwa pijany. Ty to nawet nie potrzebna studnia.
Ej, ale to by było jakby taki kurwa pedalski głos.
Ty dla takiego
Kurwa.
Pedalski to ty masz rodzinę.
kurwa gówniarza to człowieku wystarczy zlew.
A na ciebie to wystarczy moja gangsta.
Pedalski to ty. Ej.
<laughs> To znaczy sam ja.
Ty weź otwórz już japę, człowieku. Otwórz już japę, bo teraz będziesz ruchany w dupsko.
Ty se paździerz se umyj, cwelu.
Powtarzasz się.
Smaruj już dupę, kurwa.
No, weź się tak nie napinaj, bo se starego wysrasz.
Ty, ale tobie chyba kurwa paru zębów brakuje, bez kitu masz taki dziwny akcent.
No a ty se ogól pachy, ziomuś.
Dlaczego?
Ej, koleś, mózg ci paruje.
A wchodzisz tam, ej, wchodzisz tam, wchodzisz tam.
Co? Nie zrozumiałem cię.
Ty weź lepiej starego tam kurwa w piecu przewróć na drugą stronę, bo już się kurwa topi.
Weź, bo ci ziomuś mózg paruje, jak się tak napinasz.
Przestań się kurwa powtarzać, człowieku. Idź se plenić.
Magik, ale ty się powtarzasz, wiesz o tym? Cały czas, jeden i ten sam tekst. Nie wiem, może byś tak wymyślił coś innego. Mądrzejszy trochę bądź.
Ty szczurze, mam zadzwonić po twoich rodziców już?
Weź, bo jakbym wszedł do twojej głowy, to by było jeszcze miejsce <laughs> dla mojego starego. <laughs> Bo tam już nie ma.
Tak, tak, dziecko. Mhm.
Pocisk Ownet.
A ten śmiech masz zajebisty, naprawdę. Jesteś kurwa przechuj, po prostu ci powiem, że jesteś przechuj. Wiesz?
Na B.
A ty jesteś za chuj. <laughs>
Ciekawe co to kurwa znaczy. Ciekawe co to kurwa znaczy.
Ej, bez kitu, ja to jestem kurwa dziwny, ja to jestem pod wrażeniem w ogóle, że tu jest taka banda idiotów, co kurwa śmieje się z takich
No tobie
No nie?
głupich tekstów.
to stary.
Ej, ziomek, chcesz wyjść?
Wy to jesteście kurwa ich w tymi, jego fanami jacymiś, czy kolegami tam kurwa.
Ta tobie stary... Ta ty to stary ziomek, ziomek
Tak. Tak.
Nie, kurwa, jesteśmy jego rodziną.
tobie to stary wchodzi do wanny i sra na klatę, jak się myjesz.
A ja chcecie wszyscy wypiąć dupę po kolei?
No chyba ty już wypinasz.
A co, pedałem jesteś? Tak cię ojciec nauczył?
Mi to się wydaje, że
Ja z twoim starym jestem za pan brat, więc zamknij pysk tam
Tak lubi.
Ej.
kurwa szczeniaku.
Ej, ale kurwa, teraz bronicie dziada, a za chwileczkę chcieliście, żebyś ktoś napierdalał na niego.
Ej, no to mu wrzucajcie, ale nie wrzucajcie nam, kurwa. Ziomek, ogarnij się.
A czy ktoś... Ej, czy ktoś kurwa powiedział o tobie?
No, no właśnie, ale pojedynczo, a nie.
Ty, a słuchasz swojego kolegi trochę?
Ale to człowieku kurwa nie ma kogo jechać, człowieku, co ty myślisz, że ja tu nie mam co robić, tylko jakiegoś gówniarza o trzeciej w nocy jechać?
Dobra, umyj paździerz, ziomuś.
No właśnie.
A ty kurwa słuchać jakichś śmiechów człowieku.
No, ja też mam inne zajęcia, nie?
Wyzywasz.
No to kurwa, no to na chuj tu tyle ludzi przyszło, że nie wiem.
Wasz kolega.
Nie wiem, to nie ja was zaprosiłem.
No bo kurwa film kręcimy, cio.
No, wypierdalać.
Ale chłopaczek się powtarza.
Dobra.
No właśnie, cały czas się chłopak powtarza, nie ma komu najeżdżać, że tak powiem.
<laughs> Zapłakałem się już, starczy.
No bo ten to...
Bez kitu,
Nie wiadomo co to jest paździerz.
Umyj paździerz.
kurwa, człowieku, chciał zabłysnąć, kurwa, chciał zabłysnąć, a nawet nie zaiskrzył.
Nie no, Darkangel, ale masz kolegów. Chyba ci twoi koledzy to ten, to blachary.
Zamknij pysk tam, kurwa. Japa, kurwa, bo już człowieku zgasłeś jak pet.
No chyba wolisz ciągle mówić japa japa.
Ej, Dave'o, mikrofon ci piszczy.
Idź tam wyliż japę ojcu.
Ej, ale...
Zgasłeś, kurwo, jak pet.
No tylko umiesz to mówić, że zgasłeś, zgasłeś?
Kurier, ale te teksty są w ogóle bez sensu.
Ja to w ogóle go nie rozumiem, człowieku, co drugie
No nie?
Ta, ty chyba, ej, kurier, kurier, ty chyba dostarczasz pizzę motorówką.
słowo tylko. Ty weź, wstaw sobie te zęby, kurwa, wstaw sobie zęby, bo nic nie słychać.
Ale powiedz mi, do czego ta motorówka miała być, kurwa? Człowieku, weź ty się ogarnij.
No chyba ty się ogarnij, stary.
Dla ciebie pewnie stary to ja jestem.
<laughs> Popłakał się.
No i ziomuś, ciekawe, czy byś był taki cwany, jakbyś na jeżycę wpadł.
A co ty, kurwa, pewnie z więzienia jeszcze rozmawiasz, no nie?
O, żeby... Ej, to... Słuchaj, kurwa, co to są jeżyce?
Ta, ty rozmawiasz z tego.
A to gdzieś, kurwa, w lesie chyba.
No chyba ten, za twoją dupą. No a ty gdzie mieszkasz?
To nie, słuchaj,
Na Śląsku, w takiej wsi jebanej. Jebać Śląsk.
za moją dupą to jest kurwa siedzenie, wiesz o tym?
No za twoją dupą to jest chyba twoja twarz.
Ej, bez kitu, mi się wydaje, że to jest ten ogr, kurwa, z YouTube'a, ten taki z gębą
Żebyś kurwa wiedział, żebyś kurwa wiedział.
Ta, weź ziomek,
mutanta, bez kitu.
Ej, a słuchaj.
ziomek wpadnij na jeżycę, to cię kinol <laughs> jajcem.
Ale po co, człowieku, po co, kurwa?
Ciekawe gdzie są jeżyce, przynajmniej nam powiedz gdzie są te jeżyce.
No w Poznaniu, idioto. Już jesteś takim ciotą, że jest.
A no kurwa, no w Poznaniu! O chuj!
To ty jesteś takim ciotą, bo... A wiem, bo w Śląsku tam nie uczą, nie?
Ale skąd ty wiesz kurwa, że ja jestem ze Śląska?
Ej, młody skurwysynu, znasz Charlie'ego P?
Znam. No chyba ty.
Ty B69, a na chuj ty tu wszedłeś, kurwa, kutasie jebany. Wypierdalaj stąd lepiej.
No chyba ty, ziomuś.